Witam wszystkich widzów. Pierwszy fancik w nowym miejscówie. Niemiecki scyzoryk. Stary, oj stary. Ale scyzoryk. Albo brzytwa. Chyba lepiej brzytwa, raczej brzytwa. Chłopaki gdzieś tam polecieli, nie wiem gdzie oni są w ogóle. No bo coś się może tu znajdzie, zobaczymy, pochodzimy. Teren dobry. Ładne drzewa. Pogoda zapisuje. Fajnie jest. Dobra. Żegnam się z wami. Jak coś trafimy fajnego, to na pewno to nagramy. Bo takim dębem zobacz, nie? Bardzo ładna. No. Z koroną, nie? Fajna rzecz.
Wreszcie coś normalnego dzisiejszego dnia.
No.
Ale dziwnie wyrobiona.
No dziwnie.
<laughs> Miał krzywy zgryz jebany. <laughs>
Jakby ręczne było, jakby było ręcznie robione.
Albo cały czas prawą ręką napierdalał i o talerz wyszorował.
Może być. osiemset, ale to jest S C Wagner.
A tu jest jeszcze jakiś kurwa.
Fajna. Masz, może będzie widelec teraz. Albo konserwa.
Do niej. Tam znalazłem trochę.
Gdzie ja też tam puchę na bagnie. Taką dużą.
Tu, tu na drodze.
Taką dużą.
Tu na drodze.
Tak?
Z takim białym jak ten smalec. Nie wiem, czy to nie była słonina puszkowana.
Może być.
Rozprułem ją w chuj, a zapach miał tawłoty.
<laughs>
No.
Może ty drodze coś będzie, nie? Tak mi się wydaje. Bo tam w lesie to pizda totalna. Łyżka fajna.
Ale kurwa inicjały chyba.
Scyzoryk. Inicjały? Albo jakiś ten, ten to protokoła może.
Tu, pod tą koroną. J B.
A chuj wie. O. Jakaś kulka. A gdzie zapalniczka?
Właśnie, trzeba jakąś zapalniczkę.
Mam. Gdzieś. Zapalniczka. Niemiecka, to jest niemiecka.
Dosyć miękkie, to może być srebro.
Na pewno srebro. Fajna.
Sam ładny.
Fajnie zakończona chyba tutaj, nie? Takim tym.
Zgrubienie, no.
Hmm? Niemiecka jest. No ale jak gitara.
Dobrze, chociaż
Może coś się znajdzie jeszcze tu. Co wątpię. Tam teren fajny jest. Idziemy tam. A.
I potem z gruntowych zalało to. Nie musiało być głęboko, no ale mogło być pół metra wody.
Kurwa, normalnie kable, wszystko jest.
No, no mówię właśnie.
No trzeba to pomału kopać. No szaleć.
No bo to kurwa, takie to trzeba by wybierać i delikatnie wyjmować, nie, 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 nie łopatą, bo kurwa pizdło to.
No ciekawe, takiego ciekawe.